Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, wersja druga. I oficjalnie, moi drodzy, witam się z Wami w pierwszym odcinku pokolenia siódmego. Matko, nie mogę w to uwierzyć, że to już siódme pokolenie, zbliżamy się już powoli do końca. Siódme pokolenie bursztyn. No i jak widzicie, jesteśmy tutaj w takich dosyć y, nieciekawych warunkach, no ale wiecie, no rags to riches, y, od zera do milionera, bo właściwie na tym będzie polegało to pokolenie, tak szczerze mówiąc. Witam się z Wami w przepięknym, słonecznym Del Sol Valley, gdzie spełniają się marzenia, mam taką nadzieję. No i na to również liczy nasza główna bohaterka tego pokolenia, czyli Amber. Amber, która liczy na to, że uda jej się tu rozwinąć swoją karierę aktorską. W skrócie, Amber chce być po prostu bogata i sławna. Jeśli chodzi o to takie malutkie osiedle, nie wiem jak to nazwać, no taki blokowisko, może niekoniecznie, ale mamy tutaj taki no, dom wielorodzinny, powiedzmy. W jednym z mieszkań wrzuciłam tutaj naszą Amber, zamieszkała tutaj pod trójką nawet. I już Wam pokazuję. Ja tu tak naprawdę nie za wiele zmieniałam, jeśli chodzi o to mieszkanie. Układ pozostał ten sam, pozmieniałam troszeczkę mebli, w sensie zrobiłam tu bardziej obskurne to mieszkanie, ale no liczę na to, że wspólnymi siłami uda nam się coś tutaj zdziałać. Wchodzimy sobie do niewielkiego przedpokoju, ale większy nam niepotrzebny. Mamy tutaj lustro, żeby się wyszykować, powiesić sobie płaszcze. Jak widać, mamy tutaj też śmietnik. Tutaj mamy, dobra, może zacznijmy od tych drzwi. Tu mamy na razie nic, ale no kto wie, może kiedyś tu będzie nasza garderoba albo wiecie, jakieś biuro, powiedzmy, do miejsce odosobnienia, gdzie możemy pozajmować się, nie wiem, social mediami, bo no na początku będziemy musieli sami sobie ogarniać ten temat. No na razie nie stać nas na jakiegoś takiego super agenta czy coś w tym stylu. E, może przejdźmy do głównej części tego domu. No jak widzicie, podłoga wymaga odświeżenia, ale no <laughs> widok też mamy świetny na ścianę, ale nie jest aż tak tragicznie. E, tutaj mamy taki, e, taką strefę dzienną do poczytania gazet, pooglądania telewizji, relaksu. Tu póki co możemy sobie popracować.
Tu mamy kącik kuchenny. Jak widzicie, lodówka i kuchenka jest bardzo, bardzo dobrej jakości, a to dlatego, że nie wiem, czy pamiętacie, mam nadzieję, że tak, ale na osiemnaste urodziny Amber, uwaga, dostała lodówkę za około trzy tysiące siedemset simole-, nie, przepraszam, dwa tysiące siedemset simoleonów. Kupiłam troszeczkę inną, troszeczkę tańszą, bo stwierdziłam, że aż taka droga to nam nie jest bardzo potrzebna. Ta też nie była tania, bo ta chyba kosztowała około dwóch tysięcy. I kuchenkę, gdzie tamtą kuchenkę, którą dostaliśmy na urodziny, kosztowała jakieś trzy i pół tysiąca, bo to był wybór Londynu, jedna z najdroższych kuchenek w grze. A ja wzięłam nam taką z razem raźniej, która i tak jest droga, bo kosztowała dwa tysiące, więc jak będziemy pod kreską, to sprzedamy lodówkę albo kuchenkę. No więc tak wygląda strefa dzienna. Ja już Wam pokazuję naszą łazienkę. No nie jest ona jakaś spektakularna, ale też nie jest źle. Mamy toaletę, mamy umywalkę. Sorry, że jest ciemno, ale już nie będę tu włączała światła, bo napatrzymy się jeszcze na nią. Tu mamy po prostu stary prysznic, a tutaj jest sypialnia Amber, w której no na razie nie jest za wiele, po prostu zwykła, najtańsza rama, do tego materac. No jak widać, Amber coś chyba tutaj nie ma nawyku wrzucania rzeczy do kosza do prania, ale my też nie mamy kosza do prania, <laughs> niestety. Dużo miejsca do przechowywania ubrań. No i całkiem ładny widok przez okno. Oprócz tego zapaskudzonego bajora, przepraszam, basenu, basenu. No dobra, słuchajcie, ale ja już tutaj budzę naszą Amber. To w sumie jej pierwszy dzień y, samotnego życia. No ja wiem, jest syf, sam się nie posprzątał. Chodź tu, młoda, chodź. Y, przygotujemy coś na śniadanie. Zjedz śniadanie, może sałatka owocowa. Zjedzmy coś na zdrowo. Dosłownie za chwilę wejdziemy sobie do kasa, pokażę Wam naszą Amber, no i też przybliżę Wam zasady tego pokolenia, bo jest ono moim zdaniem dosyć ciekawe. Tutaj rozgrywka tak naprawdę będzie się działa powiedzmy w dwóch etapach, z tym, że ten drugi etap będzie dosyć krótki. Pierwszy etap to, no powiedzmy, to staranie się o to nasze bogactwo. No dobra, trzy etapy, bo chciałam, chciałam to podzielić na młody, dorosły, dorosły i ten drugi etap to etap seniora, który, no jak już mówiłam, jest dosyć, dosyć krótki, ale tak, w tym wieku młodym dorosłym będziemy się zapewne starali żeby no, zdobyć tutaj jakąś pozycję społeczną, nie? Wybić się. Jako dorosły myślę, że już postaramy się jakoś pożyć w tym naszym splendorze. Spokojnie, nikt ci tego nie zje, dziewczyno. No i etap seniora to, no, to będzie taka... Słuchajcie, jeśli ktoś chce zobaczyć zasady tego pokolenia rozwinięte, to kliknie sobie w link. Ty nie chcesz żadnych dzieci, uwierz mi. Nie, nie, nie. Tak, ale ja wam tutaj pokażę w opisie po prostu zasady do pewnego etapu tej rozgrywki, no bo później chciałabym, jeśli niektórzy z was lubią niespodzianki, no to myślę, że to dobra opcja. Gdzieś ty poszła, dziewczyno? Ty idziesz poznawać sąsiadów, tak? Bo ja tutaj wprowadziłam simów z galerii. Okej. Widzę, że co po niektórzy nawet korzystają sobie tutaj z moczenia stóp w tej wodzie. I ty też to <laughs> zrobisz. Okej. Okej. Poznajmy się. E, zabawne powitanie. Może coś zażartujemy o tej brudnej wodzie w tym bajorze. I już nas nie lubi. My uważamy, że jest wyrafinowana. Jak ty się nazywasz? Min Hee Kim. Okej. Min Hee? Chyba tak. E, I Hanna, ciebie też może zabawne powitanie. Czy my staramy się być zabawne za wszelką cenę? Tak. A tu dziewczyny się polubiły. Uuu, pierwsze wrażenie urocza. Osoba godna podziwu. No dobrze, dobrze. Widzę, że fajnie, bo mamy dziewczyny powiedzmy mniej więcej w swoim wieku tutaj, które no uważają, że jesteśmy, no jakie? Bo widzę, że obydwie mają podobne uczucie, że jesteśmy egocentryczką. Świetnie, fantastycznie, e, cudownie. <laughs> Słuchajcie, ale Sean, ja wiem, super, ja też się cieszę. E, rzecz, którą musimy zrobić, to musimy znaleźć sobie pracę. I dlaczego ty, dlaczego ci te farbowane włosy wyskoczyły, dziewczyno? Zaraz wam pokażę naszą Amber w kasie, ale póki co, no musimy tutaj spróbować naszych sił w karierze przypisanej do tego pokolenia. No jest nim, jak już wspominałam, aktorstwo. Chcemy być aktorką światowej sławy. Może bardziej nam zależy na tej sławie, no ale Amber właściwie od dziecka uwielbiała gdzieś tam chodzenie do szkółek teatralnych. Ona chodziła nawet na takie zajęcia, dopóki jej nie wyrzucili <laughs> za to, co zrobiła. No ale Amber jest taką indywidualistką, ona musi być w centrum uwagi, więc no bierzemy. Aktorka. I, i, i... Hmm.
Co my chcemy? Agencję aktorską codziennie coś, czyli taką bardziej mniejszą, powiedzmy, agencję, czy agencję trochę większą, ale bardziej takie korpo. Myślę, że Amber chyba by poszła do takiego korpo, ze względu na prestiż, więc pójdziemy sobie do personelu przyszłości. I moi drodzy, wskakujemy do kasa. No to jesteśmy. Moi drodzy, już Wam pokazuję Amber. Tak naprawdę to jeszcze nie zaszło w niej aż tak bardzo dużo zmian. Pierwsze, co na pewno chciałam zrobić, to zmienić jej fryzurę, no i zmienić trochę makijaż, no bo stwierdziłam, no wiecie, dziewczyna już jest starsza, może się trochę, trochę więcej malować, będzie chodziła na te castingi i myślę, że ta fryzurka też jej pasuje. Na razie zostawiłam ją w tym temacie takim trochę krótszym, ona przez ten wiek nastoletni miała raczej krótkie włosy, ale no, jeśli chodzi o tą długość, to bym się nie przywiązywała, bo no, w późniejszym czasie czasami Amber będzie miała długie włosy, bo będzie miała doczepiane, czasami będzie miała krótsze, może też się zgoli prawie że na zero, jest aktorką, więc myślę, że będzie miała tutaj, wiecie, taki całkiem spory range, że tak to ujmę. Dramatycznie ubrań jej nie zmieniałam, bardziej bym powiedziała, że to są takie zmiany leciutkie, kosmetyczne. Dałam jej nowe buty, bo po liceum to już by wypadało, żeby sobie kupiła jakieś fajniejsze buty. Tu jej akurat ze spódniczki zmieniłam spodenki, bo pomyślałam, że no będzie jej po prostu wygodniej. Drugi strój też jej lekko zmieniłam. No tak wiecie, w Del Sol Valley raczej z tego co kojarzę nie ma praktycznie w ogóle zimy. Chyba. Śnieg tutaj nie pada, no bo to takie bardziej klimaty powiedzmy Los Angeles. Więc no takie raczej powiedzmy w cienką stronę są te ubrania. Tutaj mamy po prostu bluzkę na ramionczkach i dżinsy. No Amber jest bardzo szczupła i jak widzicie, ona wcale nie jest najszczuplejsza, <laughs> jaka może być. E, dobra, lecimy do oficjalnego. A, to już znana sukienka, którą miała na studniówce. No buty tu jej dałam zabójcze, ale myślę, że tutaj idziemy w taką stronę bardziej imprezową, na jakieś wyjątkowe okazje wyjścia. E, tu też ma trochę mocniejszy ten makijaż, bardziej neutralne usta, bo coś tam oko jej mocniej podciągnęłam, ale wydaje mi się, że wygląda bardzo fajnie. Sportowe jej dałam nowy strój, taki no powiedzmy bardziej doroślejszy.
Lecimy dalej. Jeśli chodzi o sen, to tak, już widzieliście ten zestaw, bardzo mi się podoba. Na imprezowe, tak, no to już widzieliście ten strój na miniaturce, też mi się strasznie w nim podoba. I tutaj stwierdziłam, że na imprezowe dam jej tak lekko zafarbowane końcówki na powiedzmy taki pomarańczowo-żółty. Stwierdziłam, że to wiecie, tylko taka powiedzmy farbka i chyba właśnie dlatego jej dałam tutaj, bo mi się to tak wakacyjnie skojarzyło. Więc tak, do pływania też mamy tą farbkę na włosy, ale no na co dzień raczej stwierdziłam, że do castingów lepiej, żeby wyglądała bardziej neutralnie. Do pływania tak, no to już widzieliście tej, ten strój. Na gorącą pogodę tak, mamy dwa stroje, które też już były, ale, ale zaraz porozmawiamy o tych strojach, bo tutaj pewnie będzie się też i dosyć dynamicznie to zmieniało. No i na zimną pogodę również ten sam strój. Jeśli chodzi o aspirację Amber, to jest to aspiracja bajecznie bogata. No Amber po prostu chce być bogata i znana. Tak, no to tyle w tym temacie. Wychowywała się całe swoje życie na wsi, w chatce. Dla siebie pragnie zdecydowanie innego życia. Jeśli chodzi o cechy, to jest żarłokiem, jest śmiała i nie cierpi dzieci. No przez to, że miała dwóch młodszych braci, bliźniaków, no, którzy skutecznie jej wybili z głowy posiadanie własnych dzieci. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o naszą Amber. I jak już Wam mówiłam, no Amber jest, póki co przynajmniej, jest jedną z tych osób, której bardziej będzie zależało na tym, żeby dobrze wyglądać, niż żeby kupić sobie coś fajnego do tego mieszkania. Więc mieszkanie doprowadzimy, myślę, do takiego poziomu, powiedzmy, neutralnego, ale jak tylko Amber będzie dostawała jakieś fajniejsze pieniądze, to będziemy, to na pewno wiecie, pojawi się tu jakaś designerska torebka, jakaś, nie wiem, markowa bluza, markowa sukienka. No będziemy szli raczej w tą stronę, bo Amber będzie zależało na tym, żeby, wiecie, pokazywać się wśród tych sławnych ludzi, żeby zwracać na siebie uwagę. No i uważa, że gdzieś tam wpasowując się ubiorem wyjdzie jej to zdecydowanie łatwiej. No i słuchajcie, może przybliżę Wam tutaj cele naszego pokolenia. Tak jak już powiedziałam, etap seniora zostawię póki co ukryty. Ukryty oficjalnie tutaj tylko, bo no, jak już mówiłam, część z Was może po prostu sobie kliknąć w link i sprawdzić, co się będzie działo dalej.
E, no to już pozostawiam Wam, ale póki co, pokolenie siódme, bursztyn. Dorastając na jarmużu i tofu, nie możesz powstrzymać się od jedzenia wszystkiego, co tylko wpadnie ci w ręce. Twoi rodzice byli całkowicie bezinteresowni, ale ty zawsze chciałaś być po prostu rozpieszczana. Twoim życiowym celem jest bycie jak najbogatszą i zdobycie sławy dzięki aktorstwu. Cechy tego pokolenia to żarłok, śmiała i nienawidzi dzieci. Nasza aspiracja to bajecznie bogata, a główna kariera to aktor. I główne zasady do spełnienia w tym pokoleniu to ukończyć aspirację bajecznie bogaty, osiągnąć dziesiąty poziom kariery aktorskiej, maksymalnie rozwinąć umiejętności aktorskie i miksologiczne, wyjść za mąż za aktora, który jest bardziej znany od nas, ma większą ilość gwiazdek, no i jeden ukryty cel jako senior, o którym teraz nie wspomnę. No i to tyle na razie, więc wróćmy sobie może do rozgrywki. No na razie póki co y, zaczęło się to... Dziewczyno, nie wiem, czy powinnaś tu wchodzić. Y, zaczęło się to średnio, ale wcale nam nie będzie jej szkoda, y, bo była, bo uważa, że nasza Amber nie jest zbyt dobrym człowiekiem. Gdzie ty idziesz? Ismail, Ishmael, czy to się czyta? Nie mam zielonego pojęcia, ale o, mamy kolejnego sąsiada.
Shisna.
To może porozmawiajmy z nim. Też zabawne powitanie.
Bus.
Czy my staramy się być taką osobą over the top?
Fez. Yes, Yakana.
Jesus, dziewczyno, ty tutaj z tymi policzkami będziesz paradowała.
Yoo-hoo.
Jest niedojrzały. Aha, no, no to świetnie. Cudownie. <laughs> Fantastycznie. Idź się zajmij może sobą. Liczyłam tutaj na jakieś wielkie przyjaźnie, <laughs> ale chyba nic z tego na razie nie będzie. Dobra, weź, skorzystaj z toalety i słuchaj, weź może przeszukaj kieszenie i idź zanieś to do pralni, bo my tutaj nie mamy swojej pralki. Może kiedyś się dorobimy. Póki co tu jest taka, wiecie, lokatorska e, pralnia i tyle w temacie. Ktoś tu coś zostawił, noszone suche. Świetnie. No super. No, jak widać, jest tutaj sporo tych pralek, więc co jest grane? E, imię Sima. Brakuje ci podstawowej wiedzy na temat tego, jak być zawodowym aktorem. Aby udowodnić, że umiesz profesjonalnie udawać, musisz wziąć udział w przesłuchaniu. Jeśli wypadniesz wiarygodnie, studio wyznaczy termin nagrań na ten sam dzień, a to oznacza zysk. Sprawdź dostępność przesłuchań za pomocą telefonu lub przycisku przesłuchania na panelu kariery. W porządku. I muszą mi teraz to wrzucać.
Mm, występ w czwartek, przesłuchanie w środę, czyli dopiero jutro to by było. Co byśmy chcieli? Słone mydliny, poziom charyzmy. Myślę, że słone mydliny by przeszły. No dobra, jak już nalegają, no to weźmy to, weźmy. Zapiszmy się na przesłuchanie w międzyczasie, ale słuchajcie, ja nie chcę spoczywać tutaj na laurach, ponieważ my zajmujemy się również miksologią i mam na to pewien plan. W sensie liczę na to, że jeśli poznamy jakieś gwiazdy, to być może będą one nas zapraszały na jakieś imprezy. I wiecie, tak sobie pomyślałam, że póki Amber nie będzie jakaś super znana, to że będziemy mogli po prostu tam przychodzić w formie barmana. Tak, będziemy obsługiwali bar. Myślę, że to jest całkiem logiczne. Zrób pranie, włóż do pralki. Idź sprzątać, idź sprzątać. Poznałabym tutaj jakichś sąsiadów naszych. Nie wiem, kto tu może mieszka. W sensie wiem, ale już tak nie pamiętam dokładnie, bo trochę tych ludzi tutaj powprowadzałam. Póki co to może obniżę sobie ściany. Jak widzicie, zostało nam jeszcze dziesięć tysięcy z kawałkiem. A, zwinęłaś czyjeś pranie. <laughs> Stwierdziłaś, że <laughs> zrobisz pranie za kogoś. Upierz ubrania. Nie, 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 nie. No weź, dziewczyno. Twój attention span jest po prostu, nie wiem, długości jedna sekunda. Nastaw pranie. O, sąsiad właśnie mi napisał, że ktoś pobił mój rekord na zlocie zapaleńców. Czy chcesz dopaść mat, chyba matę, z czujnikiem ruchu i sprawdzić, czy wrócę na szczyt rankingu? Nie, sorry, Elio, my teraz zajmujemy się innymi rzeczami. Gdybyś chciał wpaść do nas, a myślę, że na pewno zrobimy sobie jakąś parapetówkę, no to zapraszamy. Nie, nie pij wody. Girl, mamy tu też jakichś dorosłych ludzi. Aleksander jakiś tam. A, a tutaj dziewczyny, które coś tu mają się ku sobie, ale tak średnio nas lubią. Czy my się tu... Aha, wprosiłyśmy się na jedzonko. Stek z grzybów, świetnie. No są tego duże plusy. Będziemy mieli tutaj darmowe jedzenie z tego grilla. No i pięknie. Dziewczyna nam się naje, ale aż dziwię się, o, a jednak myśli o młodszym braciszku. No, Amber to je jakby jutra miało nie być. <laughs> Świetnie, ale brakuje nam zabawy. Wiecie co? Zastanawiam się, czy nie zadzwonić e, Almerin. E, czekajcie, dobra, rzucimy ten talerz. Marigold, mniejsza z tym. O nie, ale jak to odwiedza moje mieszkanie? Nie jestem na to gotowa. W sensie do mnie tu fizycznie pod te drzwi? Tak, idzie tu. Okej, podejdź tu.
Chodź tu, chodź, bo on coś chyba będzie chciał sprawdzić. Nie wiem, co on by chciał tutaj sprawdzić. E, zaproś do środka? Stary, czy my już mamy płacić rachunki? Czy to już ten moment?
Bobnef?
No w sumie co jak co, ale pania jest całkiem hot, więc... No ale wiecie, my tutaj bardziej celujemy w jakiegoś bogatszego i bardziej znanego człowieka. No i kolejny, który nas nie lubi. Wiesz co, pania?
Maybe Hebene.
Spieprzaj, dziadu.
Ebinivish.
Tyle ci powiem. Stary jesteś i tyle.
Jojo Darish.
No, on jest dorosły.
Benefesh.
A fuj, nie chcemy tutaj takich ludzi.
Monkez, Yakana.
No, chociaż gdyby miał tu, wiecie, z trzy cztery gwiazdki, to myślę, że gadka byłaby inna.
Namilwata. Yikla. Delay. Her. Huh?
Eee, rozmawiaj o zainteresowaniach.
Sambisi. Moibim Yasafena.
Co ja bym chciała jeszcze?
Jesne.
Wynajem.
Vipepto.
Mm, b, b, b.
Riposhima?
Pochwal warunki wynajmu. Jest dobrze i tanio.
Oh, well.
<laughs> Nie narzekamy. No okej, świetnie.
Mola Shibane. Oh, Ripple.
Ale słuchajcie, tak pomyślałam, że skoczymy sobie może na miasto.
Oskana Paraza.
Eee, skoro już tutaj trochę e, poprzymilaliśmy się.
Sawubi.
Nie, mamo, dopiero co się wyprowadziliśmy.
Zappa.
Stella nie chce odciąć pępowiny. Zdecydowanie. No nie, nie wrócimy tutaj. Dosłownie minęła nasza pierwsza noc, a Stella już do nas dzwoni, czy nie przyjedziemy na obiad. No to jest ten typ mamy, nie? No co wam powiem. E, ja chciałam iść na miasto. Dlatego zawijamy się i tak pomyślałam, może zadzwonimy po Almerin? Wiecie, żeby nam to dodało trochę otuchy. Ej, czy ja jej nie postarzyłam? Co tu się stało z tą dziewczyną? Jestem pewna, że... A, no to zaraz ją postarzymy. Nie ma tego złego. Moi drodzy, ale to myślę, że już zajmiemy się konkretnymi działaniami w kolejnym odcinku. No bo będziemy mieli przesłuchanie. Myślę, że wtedy właśnie zabierzemy sobie tą naszą y, Almerin. Y, może na jakąś imprezę wieczorem, do jakiegoś klubu w Del Sol Valley, bo tepnęłam się tutaj na razie z dziewczynami, ale jest godzina dwunasta. Pomyślałam, że pójdą sobie razem na siłownię. Ja w ogóle tutaj bardzo dużo fajnych parceli pościągałam z galerii, więc no bardzo fajnie wygląda teraz to Del Sol Valley. Mamy tutaj dużo nowych parcel. No ale tak, to już myślę, że w przyszłym odcinku na dobre już się rozkręcimy z naszą Amber. I co? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!